Dobry wieczór, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu Wisły Kraków z Rakowem Częstochowa. Jest z nami trener gości, pan Marek Papszun. Panie trenerze, poprosimy o komentarz do meczu.
Dzień dobry Państwu. No co powiedzieć po takim meczu? No, szacunek dla drużyny, dla całej szatni to za mało. No, jestem dumny, że mogę prowadzić ten zespół i tyle, no bo będąc w tak trudnej sytuacji, grając siódmy mecz co 3 dni na wyjeździe, w 10 jeszcze na Wiśle, gdzie dobrze rozpoczęła, widać dobre transfery, zmiany i dobra energia taka. Nie jest łatwo, mimo tego się dźwignęliśmy i wygraliśmy. I to nie był jakiś łut szczęścia, tylko wynikało to z naszej gry. Czy w 11, czy w 10 wygraliśmy zasłużenie i to mnie tym bardziej cieszy. Na pewno urodziny zapamiętam do końca życia. Emocje, myślę, dla kibiców tutaj zgromadzonych też spore. Cieszymy się, wracamy do Częstochowy, bo zaraz znowu musimy wyjeżdżać, bo czeka nas ważny mecz pucharowy. Myślę, że mimo tego, że gramy co 3 dni i mamy określone kłopoty swoje, to będziemy walczyć i wrócimy z tarczą wskazania, no bo taki mamy plan. Dziękuję.
Dziękuję, zapraszam do zadawania pytań. Piotr Jawor.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja chciałem zapytać o kartki. Po pierwsze, czy zgadza się pan z czerwoną kartką dla Papanikolaou? I po drugie, za co pan otrzymał żółtą kartkę?
Z mojej perspektywy to zawodnik Wisły też powinien wylecieć i powinny być dwie czerwone kartki, ale to mówię, no musiałbym to zobaczyć na wideo na spokojnie też. Nie chcę tutaj oceniać, na pewno czy tylko mój zawodnik, czy obaj, to nie ma znaczenia, bo po prostu mój zawodnik nie może się zachować w ten sposób. Trzeba kontrolować emocje, nie zostawić drużyny przez całą połowę, tak jak powiedziałem, z określonymi trudnościami jeszcze na kolejne spotkania i w tym meczu, bo zaraz jest kolejny mecz. No, trzeba być odpowiedzialnym i na pewno będziemy musieli tą sprawę wyjaśnić. A co do przeciwnika, to już mówię, no nie do końca moja sprawa. Tu wydaje się, że kartka była dla mojego gracza zasłużona. A, żółta, <laughs> to już przyzwyczaiłem się chyba, to już zapomniałem odpowiedzieć na to pytanie nawet. No, emocje gdzieś tam, wyjście ze strefy, nic wielkiego, no, standardowe takie, <laughs> standardowe zachowania, za które dostaję kartki, nic, żadnych wulgaryzmów, nic z tych rzeczy.
Mamy jeszcze pytania? Krzysztof Pulak.
Dzień dobry, panie trenerze. Chciałem zapytać o to, z czego pana zdaniem wynikało to, że zespół grał pana lepiej w dziesiątkę niż w jedenastkę. Czy to była ta kompaktowość, która przy takim bardziej defensywnym ustawieniu sama się jakby utworzyła, czy to było coś innego pana zdaniem?
Wydaje mi się, że Wisła grała coraz gorzej. I z mojej perspektywy ten mecz mieliśmy pod kontrolą zupełną do momentu straty bramki. Wtedy trochę daliśmy przeciwnikowi takie życie, bo widziałem taką dużą niepewność w tym graniu z mojej perspektywy i to się trochę zmieniło po strzeleniu bramki. My z kolei ten taki rytm straciliśmy i taką dobrą intensywność, którą zachowaliśmy do tego momentu. Natomiast wiadomo, jak to bywa, że ta przewaga liczebna nie jest często przewagą na boisku i zespół trochę traci koncepcję, ale trudno mi powiedzieć. Z mojej perspektywy no, Wisła miała duże problemy w organizacji w tym momencie i my to po prostu wykorzystaliśmy.
Grzegorz Wojtowicz.
Z kolei chciałem zapytać o debiut bramkarza, bo generalnie daje się odpocząć piłkarzom z pola. Bramkarze może nie są aż tak zmęczeni, tymczasem pan zdecydował się dać wolne swojemu bramkarzowi i postawić na debiutanta, który chyba miał też kluczową interwencję przy strzale Klimenta na 2-0, bo to mogło być takim zwrotnym też punktem w meczu.
Cieszę się i dziękuję, że pan zadał to pytanie, bo gratuluję przede wszystkim Trelowi świetnego debiutu, bo wejść do bramki tutaj na Wiśle przy tak żywiołowej publiczności, debiutować w Ekstraklasie na pewno nie jest łatwo i to jest przeżycie dla tak młodego chłopaka, ale to jest nasz wychowanek, którego przygotowaliśmy od dłuższego czasu i ja byłem przekonany, że sobie poradzi. Nie sądziłem, że aż tak dobrze, bo jeszcze wybronił w pierwszej połowie kapitalną, kapitalną sytuację. Co prawda myślę, że VAR by to cofnął, bo tam był faul wcześniej, ale nie zmienia to postaci rzeczy, że tak się właśnie stało. No. Świetny debiut i oby on nam rósł, natomiast no, nie do końca to było danie wypoczynku Kowaczewiczowi, to się też wiąże z jakimiś tam naszymi problemami. No, nie chciał za dużo mówić, że przeciwnik też słucha konferencji <laughs> i nie chce ułatwiać zadania. Pewnie, że tak. Dzisiaj się sprawdził. <laughs>
Mamy dodatkowe pytania do trenera? W takim razie bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Witamy Państwa po przerwie. Jest z nami trener Wisły Kraków, pan Adrian Gula. Panie trenerze, poprosimy o kilka słów na temat meczu.
Jeszcze raz dobry wieczór. Tak, trudna, trudna prehra. Dlatego, čo z mojej optyki rozhodli detaily w sytuacjach efektywności.
O to trudniejsze, że kibice nam mali wsparcie celý mecz a oczywiście boli sme o jedného zawodnika viacej, takže to jest niedobrá sytuacja dla nas, ale musi dać szacunek i przeciwnikowi. Bol to dobry, veľmi dobre przygotowany przeciwnik, to sme znali a nasza gra mala dobre fázy, dobre fragmenty, dobre sytuacje. Za mňa červená kartka, silný moment a situácia na 2-0 Klimiho a tam sa zrobil potom różnica po vládnej bránke na 1-1 sme trošku utracili koncentráciu a Raków to využil z rzutu wolnego. Takže jest to trudne oczywiście, a my musimy dać hlavy w góru, dlatego co było dużo, dużo dobrych sytuacji a hrali sme s dobrým przeciwnikiem.
Dziękuję, trener jest do Państwa dyspozycji. Grzegorz Wojtowicz.
Chciałem właśnie zapytać trenera o zmianę, bo zmienił pan Klimenta. Czy teraz pan trochę żałuje, bo Forbes nic nie wniósł do gry, natomiast większym problemem według mnie był środek pola Kuveljić, Skwarka niż Kliment, bo oni po prostu przegrali tą walkę o środek pola i stąd się była przewaga Rakowa według mnie.
Tak, zmiany nie przyniesli to co w ostatnim meczu. Te zmiany byli tak, że nie boli ani dobry timing, ani sme tam nerobili tú zmienu, že sme lepiej utrimali pílu a že sme lepiej išli do finalizácie, takže jest to tak, po meczu widzimy, że te zmiany nie boli tak jakie sme mali očakávania.
Michał Trela.
Dzień dobry. Chciałbym spytać, czy Kuba Błaszczykowski był na ławce, więc zakładam, że był do dyspozycji, więc wydawał się naturalnym kandydatem do wejścia w końcówce, choćby na parę minut. Dlaczego on nie wszedł?
Tak, oczywiście, że sme chceli, aby nám pomohol na 10 minút, 15, a ja som tam w meczu zrobil inú decyzju, po meczu widzimy, że to nebola dobrá decyzja, takže jest możliwe, że Kuba tam mal poszedł. To nebola dobrá decyzja dla mňa, ale ja som čul tam, bol potrebný stále balans, dlatego išiel Patrik a išiel Sobol, lebo už sme mali jednu bránku menej, tak sme potrebovali tam dvoch napastníkov minimálne a oczywiście, že tá zmiana nebola dobrá, nebola to dobrá decyzja.
Grzegorz Wojtowicz.
Chciałem pana zapytać o sposób rozgrywania piłki, wyprowadzania akcji, bo stoperzy bardzo często zamiast podejmować odpowiedzialność podawali do bramkarza, który po prostu wykopywał tą piłkę na oślep, stąd się brały potem sytuacje, przeciwnik miał okazję do kontru, zresztą bramka na 1-1 padła po takim wykopie i odpuszczeniu przez Kuvelicza, nie było walki o drugą piłkę. Czemu stoperzy tak biernie się zachowywali przy rozgrywaniu i nie brali odpowiedzialności za to rozegranie? Czy to była taka taktyka, czy po prostu tak wychodziło?
No, moja opinia jest to o drużynie, oni muszą mać i bramkarz, i stoperi, muszą mać lepiej zrobione pozycje. A tam bola zmiana dla mňa na koncentrácii, dlatego čo v pierwszej polowie sme vychodili i z dobrého pressingu, keď bolo 11 do 11, i z pressingu, ktorý bol vysoko od przeciwnika, ale už bolo o jedného zawodnika menej a naša koncentrácia išla v dúlu a hrali sme pomalej a tým sme dali šans. Tým sme dali šans Rakovu, aby zdobil nie tylko vysokú pilhu, ale i druhé píly mal lepiej v tej situácii 10-12 minút. Na to nastalo bránku na 1-1 a mám ten samý pomysl, že musíme my tam robiť tú odpovedalnosť z centrálneho priestoru, zo stoperov a zo šústkovej pozície a z bočných. Tam sme tiež nefunkcionovali v tope dnes. Dziś.
Piotrek Jawor.
Panie trenerze, w mojej ocenie Wisła z tygodnia na tydzień rozgrywa słabsze mecze. Bardzo dobry z Zagłębiem Lubin, niezły w Niecieczy fragmentami, dzisiaj chyba najsłabsze spotkanie, odkąd pan tutaj jest w Wiśle Kraków. Czy to jest zbieg okoliczności, czy jednak jakiś powód do zmartwień przed dwoma wyjazdowymi meczami po tym spotkaniem z Legią Warszawa?
Ja nemyslím, že sme hrali zlého meču, musíme <laughs> oceniť i przeciwnika. Przeciwnik jest dużo, dużo razem a majú dobrú organizáciu gry. My sme mali bardzo fajné fragmenty, situácie, ktoré oczywiście musíme lepiej zrobić do finalizácie. Bolo tam mieň dośrodkowania, mieň strzał, specjalnie keď bolo przeciwnika o jedného menej a my to musíme zobaczyť tie informácie priamo v meču a v meču nie pod sparingem, ale v oficiálnym meču. Takže tam sme nezrobili dobré decízie, boli sme zadowoleni, že je to 1-0 a utrimeme v pile, hrali sme dużo do tylu a pomalu, ale nemyslím si, nemám tú opiniu, že sme hrali stále horší a horší meč, to nie je moja optika 100%.
Mamy jeszcze pytania? W takim razie dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękujemy.